Na dnie Jeziora Lednickiego odkryto wizerunek bóstwa? W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zespół archeologów podwodnych z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu we współpracy z Muzeum Pierwszych Piastów na Lednicy dokonał niezwykłego odkrycia. Pod wodą w rejonie reliktów wału obronnego grodu na Ostrowie Lednickim natrafiono na starannie obrobioną belkę konstrukcyjną, w której wyrzeźbiono ludzką twarz. Belka pełniła funkcję elementu architektonicznego wału obronnego. Przebadana w laboratorium dendrochronologicznym profesora Marka Krąpca, datowana jest na rok dziewięćset sześćdziesiąty siódmy z marginesem pomiędzy dziewięćset sześćdziesiątym a dziewięćset siedemdziesiątym piątym rokiem. Podobne wyobrażenia twarzy znane są między innymi z Wolina, Nowogrodu Wielkiego i Starej Ładogi. Najbliższe stylistyczne jest znalezisko z Wolina, czterotwarzowa figurka z dziewiątego wieku. Może to świadczyć o istnieniu lokalnej tradycji rzeźbiarskiej i duchowej oraz ukazywać, że już w czasach dynastii pierwszych Piastów architektura obronna mogła przejawiać także wymiar duchowy. Twarz mogła pełnić funkcję apotropaiczną, czyli odstraszać złe moce i chronić mieszkańców grodu. Takie praktyki były powszechne w wielu dawnych kulturach. Dalsze prace konserwatorskie chroniące belkę przed pękaniem trwają. Planowane jest eksponowanie znaleziska w Muzeum Pierwszych Piastów na Lednicy pod koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. A po więcej archeologicznych nowości zaobserwuj.